Ponownie Hornecik, czarny Hornecik, Hornet 600 Honda. Na plaży w Stegnie. Pozdrawiam Was. Tak by to można poowijać, nie? No taki to Hornet jest. Z taką tutaj trumną wesołą. Coś tam się kiedyś urwało, jakaś przewrotka była i coś pamiętam, właściciel wspominał, że gdzieś na drukarce 3D czy coś tam takiego, nieważne. I co? Pełen przeglądzik. Plus rzeczy, że tak powiem, no, brakło mi słowa. Nie należące do standardowego przeglądu. Jak się go zapali, dość mocno, mocno gwiżdże, cichnie po wciśnięciu sprzęgła i później już jest cicho. Także do sprawdzenia jeszcze sprzęgło, czy się czasem łożysko nie sypie lub któraś przekładka, tarcza po prostu między sobą gdzieś tam nie szeleści. Trzeba by zaglądnąć. A tak to standardowo zaworki do sprawdzenia, gaźniki, jak tam rozrządzik, napinacz, te sprawy i jakieś tam płyny. No jeśli o czymś zapomniałem, jak zawsze, notes prawdę powie. Więc co? Zaczynam od tego co zawsze. Do ściągnięcia kanapa, zbiornik, boczki i dostajemy się do tematów mnie interesujących. Pudełeczko z filtra już widać, filterek zakręcony, świeży, ale korka jeszcze nie zakręcałem, jeszcze coś tam widzę kapie. Więc niech się wykapie, już stoi na podnośniku chyba od piątku, dziś mamy. Co dziś jest? Środa. No, więc działam z tematem i się zobaczy, cóż z niego wyjdzie lub co z niego nie wyjdzie. Porozbierany Hornetos, Hornecik z Hornetos. Zwał jak zwał. Jedna płyteczka tutaj do wymiany była. To tak na granicy, ale jest troszeczkę mniej niż była. Górna tolerancja jest dobrze. Co dalej? No, gaźniki rozebrane. Tu widzę już nasi byli, przez to to rwę wszystko, bo ja tak no niespecjalnie. Wszystko do wyczyszczenia, jedna jak i druga pokrywa. Co więcej, łańcuch ściągnięty. A dlaczego? Bo jest łańcuch. No, ode mnie. Prosto ze stołu. I było tam w kilku miejscach, mi się udało zauważyć. Myjeczka się grzeje, więc zaraz będzie myte. O, już widać. Jest też jeszcze w kilku miejscach mi się to trafiło, że się nie prostuje, więc leci nowy łańcuszek, oczywiście nowa sprężyna i cała reszta. Co dalej? Ta pokrywa jeszcze nie ściągnięta, ale sobie ściągnę niebawem. Co do reszty, gaźniki jak gaźniki czekają na swój moment, że tak powiem.
Dość troszkę brudny ten silnik w środku, zresztą widać też tutaj po takim nalocie, ale to co jestem w stanie, to umyję, reszta niestety zostanie. Wałki jak wyglądają, znaczy wałki, tu akurat mostki, no troszkę już tam się podrapały, tutaj silikony wylazły, jak była pokrywa kładziona. Tutaj troszkę znać, tutaj, no troszkę tam już ślady pracy są, ale to wiadomo, nie ma co tam się ojku, tym bardzo przejmować. Gorsze się widziało, jeździły, no ale tutaj wałeczek tak już widać taki jakieś kurde warstwy na nim. Tutaj też troszkę drapnięty, no ale maszyna ma, jakby nie patrzeć, pewnie lekko 20 lat. Więc jest jak jest. Dobra, myjeczka, tak, myjeczka już nagrzana. Wrzucę gaźniki, niech się tam myją, moczą. A dziś już tutaj góry składał nie będę. To jeszcze pomyć, poczyścić wszystko, także dziś już odpuszczam. Jutro sobie to poskładam. Wtedy poogarniam tam inne tematy, typu płyny hamulcowe, przeglądzik, jeszcze przeglądzik, takie mycie, czyszczenie napędu. No też tak wygląda, te białe smary na łańcuchu, to mnie po prostu krew zalewa, jak to widzę. Więc też się wyczyści, a poskładam górę, bok, gaźniki i będzie gotowy do odpalenia. W tym czasie sobie zerknę na inne rzeczy. Jaki mamy płyny w środku? Kurwa. Widzicie, co tam jest? Olej. A o czym to świadczy? Najprawdopodobniej o wymienniku ciepła. No raczej. Teraz tak zerknąłem. No, także <laughs> teraz tak zerknąłem i temat wygląda następująco. Tak z głupiego popatrzyłem, bo nawet wcześniej nie sprawdzałem. No, widać jaki jest płyn. Także to mamy do zlania. Układ do płukania kilka razy wodą. A później dopiero docelowo płyn. A gdzieś się znajduje wymiennik ciepła? A ono tu pod spodem. Do ściągnięcia wydech. Dopalanie spalin. Taki prehistoryczny gier. Muszę dać znać właścicielowi, bo pewnie nawet świadom o tym nie jest. No ja też nie byłem jeszcze kilka minut wstecz. No, taka to sytuacja. Nie on pierwszy, nie ostatni. Ten typ tak ma. Od czasu do czasu lubi puścić olej w płyn. Dobra, także troszkę się przeciągnie cała sytuacja. No ale do zrobienia będzie. Sprawa ma się tak. Poskręcana góra, nowy łańcuszek siedzi, mostki pomyte, poczyszczone, powierzchnie przygotowane do składania. Napinacz. Gdzieś jest i napinacz. Napinacz też wyczyszczony, sprężynka nowa, tu mamy starą. Troszkę była też słabo naciągnięta. Gdzieś powinna być uszczelka. Tu jest, to nie do niego akurat. Tu są uszczelki jedna, tutaj jest tak, pod napinacz i pod pokrywę. Gaźniki się myją, tyle co wyłączyłem. Jeszcze tam jedna seria półgodzinna leci.
Więc złożę sobie pewnie górę i bok. Miało być niezłożone, ale chyba na to wyjdzie, że jednak będzie. I lecimy dalej. To działam dalej, można by tak powiedzieć. Sprzęgło rozebrane nie znalazłem. No, zaraz pokażę co i jak. Troszkę go tam poczyściłem. Brudny ten silnik ogólnie wewnątrz. Troszkę, ale ile mi się udało wymyć, to wymyłem, no wiadomo. Choćby nawet to, że go tutaj wymyję, a no i tak tam skrzynia biegów i reszta też mają nalot już ciemny, także to, że tam się wymyje tą pokrywę i troszkę wewnątrz, to i tak wiele nie zmieni. Ale zawsze to trochę czyściej. No nic tu nie znalazłem. Pompa oleju się kręci tak jak się kręcić powinna. Także jakąś tam swoje zadanie spełnia. Co do sprzęgła, tutaj mam łożysko nowe. Troszkę to łożysko może i słychać, ale z drugiej strony ono jest umyte, no to nie dziwne. Dalej, dalej, dalej. Kosz nie wygląda, troszkę znaki już są, ale to jedynie są odbite tarcze, nie są to dołki po sprzęgle, jedynie jest ślad. Łożysko niby wszystkie wałeczki siedzą, nic tu nie popękane z tyłu. Wygląda to tak, jakby to chciało działać. Co do tarcz, co znalazłem? To są te sprężynki, takie jakby powiedzmy talerzowe. Jedynie to, że troszkę odbiła się. Ja wiem, to tak ma być, ale czy to nie był ten dźwięk, że ona chrobotała? Bo ani przekładki nie są fioletowe, przecież wszystkie wyglądają poprawnie, ani spękane nie są. No taka to zagadka trochę. Pomyłem sobie wszystko, tutaj to łożysko, które tam mówiłem, to zaraz założę sprężynki, wszystko siądzie tak jak było. I lecimy z tym wymiennikiem, bo jeszcze to nie zrobione. A tak to już poskładana góra, można by odpalać. Ściągnę chłodnicę, wydechy. Tutaj gdzieś miałem te uszczelki do niego właśnie. Pod kolektor wydechowy. No, się zobaczy. Składam sprzęgło i uszczeleczka też sprzęgła jest gdzieś nowa. Tak, jest pod spodem. Jest. To tutaj zestaw do wymiennika. Uszczelki, o-ringi, wszystkie potrzebne z oryginału. Dobra, więc działam. Kolejna rzecz, widzimy się przy wymienniku. Jak to tam się prezentuje wewnątrz. To lecimy dalej. Porozkręcane, jak dynamicznie żeś wszedł, Andrzej, kurde. Taki mamy płyn chłodniczy. Tutaj jest po prostu wymiennik ciepła. Ja go sobie jeszcze... A go sobie, a za chwilę nawet. Czekaj ta chwila, patrzcie na pudełko ze zmywaczem, czy pudełko, banieczka. Zobaczmy, jak wygląda w środku, czy nie jest utleniony.
Dobra. No, nie wygląda najgorzej. Widać, że jest aluminium. Troszkę tam go płyn już gryzł, ale tutaj powinno być dobrze. Nie jest źle. Poza brudem oczywiście. To sprawdźmy dalej. Tutaj miska olejowa ściągnięta, właśnie. No, mówiłem, że umyłem ile się dało. To i tak już dobrze umyłem, bo cały spód był brązowy. No ale tutaj myłem z tej strony, tak. A tutaj już nie doszedłem, bo wiadomo, miska jest taka, od sprzęgła. Jakoś tam bardzo dalej nie zajdę. A zobaczmy, jak wygląda smok z ciekawości. Smok, smok, co my tu mamy? A nawet, czy... A nie, coś to kurwa jest. Jakiś kawałek metalu mi tam przebłysnął. Bo też coś podobnego jak tutaj. Wygląda jakby po wiertle. Nie pierwszy raz ślady po wiertle. Tutaj się nam wylewa zawartość układu chłodzenia po właśnie tej awarii wymiennika. I ściągnę sobie zaraz właśnie ten wymiennik, o którym mówię. Ła, ła, ła. Okej, dobra, poszło. Poszło, poszło. I co mnie interesuje? Dobra, napierdoli się wszędzie, no ale trudno. Zaraz poogarniam. Co mnie interesuje? Te cztery śruby. Zaraz odkręcę młotek, przecinek, gdzie to jest? Dziesiątka. To sobie do miski na razie wrzucę. Także akcja na żywo. Z głosem bez obrazu, bo obraz jest stały, że tak powiem, jak na razie. Dobra, dziesiątka jest. I co jest ważne w tym przypadku akurat, jako tako to w ogóle ważne nie jest, ale czy nie jest utleniony, podwaź pan to czy nie, czy nie jest utleniony w miejscu, gdzie o-ringi przechodzą, które właśnie uszczelniają obieg oleju względem obiegu płynu chłodniczego. Nie wygląda to jakoś tak źle, bo często się da zauważyć tutaj po prostu aż dołki. A tutaj myślę, że po wyczyszczeniu tego będzie elegancko. No o-ringi już płaskie, no to raczej to było, no widać nawet się upierdolę. O, jak był zgnieciony. Płaskie już, jeszcze może w miarę miękkie, ale już takie drewniane się zrobiły, płaskie. Więc co, tulejeczki out, wyjdą po dobroci. Młotkiem już tu przepierdolę i wyjdą. Wszystko do mycia, do czyszczenia. To jest jeszcze jeden o-ring. Tak, zaraz go sobie stamtąd wydubię. Czy jakby tam dużo nie trzeba, bo... O nie, dobra, tutaj go nie ma. Poszedł z obudową. Tak, tu go widać. No, także zostało co? Szkiełkować to czy nie? Kurwa, wypadało, bo to powiem szczerze, nędza i rozpacz tak samo.
Ta pokrywa tutaj, no to już takiego brudu nalepione asfalto, no niby schodzi, ale może to umyję i delikatnie odświeżę. Miski szkiełkował nie będę, bo miska jest lakierowana, jeszcze w miarę wygląda. Wyczyszczę, złożę, niech sobie schnie. Wymyję i dalej. No to poskładam dzisiaj bez obaw, ale czy bez obaw, no jeśli by się było czego obawiać jeszcze. Bez problemu to poskładam, ale palił go nie będę. A miskę ściągnąłem i tak. Korek chyba gwintowany, chyba sprężynka wsadzona. Bo to i tak wydech miałem ściągnięty, no to tylko kilka śrub dookoła. Tutaj jest na masie, także nie trzeba tam żadnych uszczelek. Więc tylko lepiej może być. Chyba że się spierdoli coś całkiem. Dobra. Ogarnę sobie troszkę stanowisko pracy, myję, czyszczę, szkiełkuję to, co mam do zrobienia, do szkiełkowania, do mycia, do czyszczenia i widzimy się za chwilę. Będzie zalany kilka razy wodą, później będzie docelowo już płynem. A to właściciel sobie musi kilka razy zlać to na ciepłym silniku. Było to przerabiane już kilka razy wymieni i już będzie czysta woda. Tylko musi być jeszcze lekko ciepły silnik, aby te pozostałości oleju zeszły. No, taka to można powiedzieć typowa usterka starszych Hornetów. Już nie jednego spotkała. Dobra, działam, pokażę po chwili, jak to wygląda. Tam się znajdują ciekawe rzeczy, no ale to jest na takie brudy różnego rodzaju. Temat przygotowany, tutaj wyczyszczone. Będzie można składać za chwilę. Miseczka olejowa wymyta. Także z palca trzeba masą pociągnąć ładnie i będzie dobrze. Pokrywy wyszkiełkowane. Czy są jakieś utlenienia? W kilku miejscach są. Na dole. Tutaj też łącznie nawet z pokrywą, ale do wewnątrz, także nie jest źle. A reszta w miarę nawet wygląda. Ważna sprawa tutaj, no też coś się dzieje pomału. Tak właśnie często z nimi jest, że troszkę lubią się utleniać to aluminium. Tutaj od płynu chłodniczego, gdzie przewód, no to widać, że już jest całe chropowate, koreczek przykręcić później. No się zobaczy. Jest szansa, że będzie dobrze, ale jest szansa również, że nie, ponieważ już takie tematy były przerabiane. Dobra, składam, tak jak mówię, pierwsza miseczka z palca pociągnę masą jedną i drugą stronę. Odtłuszczone, wyczyszczone, ale coś tam pewnie jeszcze kapnęło, bo tak stoi już jakiś czas. Kolejna sprawa, ale to już jutro, jak sobie wszystko elegancko wyschnie, wlanie oleju i strzał z rozrusznika. I synchronizacja gaźników. Jeszcze mycie napędu, płyn hamulcowy. No, jeszcze troszkę zostało. Gotowy, można odpalać. Płyny powymieniane, ten hamulcowy, o którym tam mówiłem, napęd troszkę odgruzowany, bo wcześniej tu Nędza i rozpacz podciągnięty lekko, a resztę się mu załatwi na myjni, ponieważ chyba tutaj długo nikogo nie było, skoro tyle się już potrafiło osadu zrobić od łańcucha. Tak średnio bym powiedział. Zalany wodą, tak jak mówiłem na razie. I tak będzie trzeba zrobić kilkukrotnie. Paliwo, czy ja mu podpiąłem? Chyba tak. Kranik odkręcony, odkręcony. Dobra. Ciekawe, jak akumulator się trzyma u niego. Dobra, pewnie chwilkę kontrolka ciśnienia oleju poświeci. No bo miska ściągnięta, smok, wszystko, także tam było zupełnie pusto. Kluczyk tu z tyłu. Lineczki nasmarowane, fajnie chodzą sprężyście, również jak i ssanie. Jak na Horneta ssanie chodzi super, bo często się potrafi pokrzywić ten taki jakby, no ta listwa, o tak nazwijmy. Listwa, która ssanie ciągnie. O. Zapłon włączony, zapłon włączony. Na włączonym zapłonie silnik jest bardziej rozgrzany. Kręci? Kręci, dobra. No to wakuometr włączony, olej wlany. To próba. Stan licznikowy 67 299. Purcy, purcy, coś by chciała. O, troszkę muszę chyba obroty podchodzić, ale na razie niech sobie chodzi, później wepnę mu resztę aparatury. Całkiem sobie znośnie pracuje, powiem szczerze. Troszkę podymił na niebiesko, takim czuć olejem na początku po odpaleniu, ale zaraz mu przeszło. Co dalej? No, równo sobie pracuje nawet bez synchronizacji, nie najgorzej. Zobaczmy, jak to wygląda. A no tak, troszkę mu tam się na pewno zmieni. AFR mamy takie, więc odrobinkę za ubogo, ale to niewiele. 15,3, 15,4 sobie skacze. Teraz akurat 15,4. Dymi się trochę, bo wiadomo, to wydechy ściągane rękami. Troszkę mogły być tłuste na pewno, więc troszkę się to musi wypalić wszystko. Dobra, ustawiam mu te podciśnienia. O teraz 15,3. I tak właśnie skacze. 15,3, 15,4. Ustawiam mu podciśnienia, później AFR. Teraz 15,5. No i wracam za chwilę po ustawieniu wszystkiego. Zobaczymy, jak się to zmieni. Tak to wygląda. Nie jest idealnie, ponieważ od czasu do czasu znikają i jest idealnie i się pojawia. Powód tego najprawdopodobniej zawory niestrzelne. Nieszczelne, nie niestrzelne. AFR mamy taki, czasem pod 15 dochodzi. Nie jest źle. Z ucha chodzi równo, nie faluje jakoś tam bardzo. Więc tutaj nie będę szukał, bo tak jak widzicie, pojawia się, zaraz jest mniej, zaraz znika.
Ciężko ustawić. Kombinuję już chwilę i zawsze się troszkę pojawia, za chwilę jest dobrze i tak w kółko. Dobra, odepnę mu paliwo, niech zgaśnie, niech wypali to, co ma. No i zbiornik założę, plastiki i będzie gotowe. Zdrowo, równiutko idzie, nie ma co. Dało się go ustawić dość fajnie. Nie szeleści, nie stuka, troszkę sprzęgło słychać, ale którym nie słychać. Tak to naprawdę fajnie chodzi. Jak wcisnę klamkę, chodzi bajecznie. Także prędkościomierz i obrotomierz w czasie jazdy zażyje własnym życiem, bo prędkość to tak <laughs> jest chyba dokładność do 40 albo 60 na godzinę. Skacze mocno, ale chodzi zdrowiutko. Dobra, nie ma go co grzać w miejscu. Więc troszkę ostygnie, spuszczę mu tą wodę, już będzie miał chyba trzecią zalaną teraz, żeby tak wypłukać jeszcze ten olej, nie? Także taki to sprzęt.